Dzień dobry, doktor Ewa Danuta Białek, immunolog, diagnosta kliniczny, psychosyntetyk. Hołduję zasadzie psychosyntezy, gdy coś przychodzi na czas, jest to edukacja, gdy za późno, to terapia. Dziś o świadomości, samoświadomości. Jako społeczeństwa i pojedyncze jednostki nie lubimy dyscypliny czy nakazów. Już pięć dni po ogłoszeniu stanu epidemii w Polsce administratorzy dużego osiedla w Warszawie, jak również dużego supermarketu, zorganizowali omal równolegle wielkie pikniki dla mieszkańców i klientów. Zgromadziły się całe rodziny na zabawę i wspólne zajęcia grupowe. Setki osób. Inicjatywę wymyśliła przypuszczalnie jedna osoba i zaraziła nią innych. Zarząd całej instytucji. Ludzie przyszli się bawić, reagując na komunikat jak za przewodnikiem stada, bezwolnie i bezmyślnie. Nikt nie pomyślał sam, czym to grozi, na co naraża siebie, swoich bliskich, ale i nieznajomych. Wziął odpowiedzialność za zdrowie i życie innych. Podobnie jeśli zrobi tak osoba z zawodu, który zajmuje się innymi ludźmi, na przykład lekarz, pielęgniarka czy kucharka. Opisano to ostatnio zarówno w szpitalu, jak i ośrodku pomocy społecznej. To ewidentne przykłady, że nawet w takich miejscach pracownik nie zdaje sobie sprawy, co to znaczy zagrożenie i potrafi świadomie bądź nieświadomie narazić innych. Podobnie jest z tymi, którzy nie przestrzegają kwarantanny czy nie zgłaszają pobytu w krajach, gdzie wcześniej zaczęła się epidemia. Nieuczciwe zachowania nie dadzą się ukryć. Prawda, jak oliwa, zawsze na wierzch wypływa. Jest to tylko kwestia czasu. Bądźmy tego świadomi, podobnie jak tego, że postępując nieuczciwie wobec innych, tak naprawdę szkodzimy sobie. Musimy to sobie uświadomić. Doktor Ewa Danuta Białek, w w w kropka psychosynteza kropka p l.